Cześć, dzisiaj zagramy w Momio i będziemy grać na moim koncie, na którym naprawdę dawno, dawno nie wchodziłam, nawet nie pamiętam, który mam poziom. Dobra, na razie pieką pierniczki. Nie wiem nawet, czy pamiętam hasło i to właśnie jest najgorsze. Bo jak zapomnę, to będzie lipa. Mam chyba jakiś 15 poziom. Słabo na pewno. Czemu mi się to tak długo ładuje? Czy zawsze muszą mi się gry zacinać? No więc zobaczmy. Nazywam się Kurde! Dobra. Nie, no nie, nie mogę. Błagam, błagam, niech... O matko. Dobra, nazywam się Kacja. No mój Star Planet Kacja 44, no akurat tak. Mam 19 poziom, niedługo widzę, że będzie 20 już. I chętnie przyjmę was do znajomych na Momio. I mogę się wymienić Momo. Także tutaj sobie... Co to za jego... Jeszcze nawet nie pamiętam, o co chodzi. O, 20 poziom. Jaki zbieg okoliczności. 260 diamentów, jeżeli dobrze policzyłam w ogóle. Jakaś grupa śnieżynki czy coś? Chciałam was zapytać w ogóle, co chcecie dostać na święta. No. Bo już niedługo Wigilia, 24. No i w sumie ciekawie. O matko, ktoś dzwoni. Zaraz wracam. Przepraszam, mama do mnie dzwoniła.
Dobra. I to piszcie w sumie w komentarzach, co byście chcieli dostać, albo co dostaliście w sumie. O matko. Znowu dzwoni. Przepraszam was, naprawdę bardzo nie chciałam. Dobra, ja jeszcze może zrobię specjalny odcinek na Wigilię. To myślę, że już kończę. Pa!